Proszę Państwa, konferencję naszą chcemy poświęcić obronie swobód obywatelskich w naszym kraju, obronie praw do tego, żeby telewizja Trwam mogła nadawać swój sygnał z multiplexu. W naszym kraju odbyło się 36 marszów, w których uczestniczyło kilkaset tysięcy ludzi. Właśnie w obronie tego prawa, w obronie telewizji Trwam. Ponad 2 miliony obywateli naszego kraju złożyło podpisy pod petycją skierowaną do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji właśnie w tej sprawie. To jest dowód tego, że Polska zmienia się w kraj obywatelski. Niewątpliwie, jeżeli ludzie manifestują, jeżeli ludzie przedstawiają swoje opinie, swoje oceny, ale też jest to dowód tego, że ci, którzy dziś Polską rządzą, ograniczają te swobody obywatelskie, ograniczają możliwość dostępu telewizji Trwam do nadawania poprzez multiplex. Zapowiadamy, że nasze działania na tym się nie skończą. Będziemy zwracali się do Prezydium Sejmu o to, żeby Sejm podjął uchwałę w sprawie zlecenia kontroli przyznania koncesji na multiplexie przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Taki projekt został przedstawiony na posiedzeniu Komisji Wspólnych do Spraw Kontroli Państwowej i Komisji Kultury. Ten projekt został zablokowany. Odwołano przewodniczącego Komisji do Spraw Kontroli Państwowej. Uważamy, że jeżeli władza rzeczywiście nie obawia się kontroli, to powinna do tego doprowadzić, żeby Najwyższa Izba Kontroli takie działania mogła podjąć.